Lot po piłkę wysoko, wysoko.
Mamy tu kilku w, now, w tej lidze, w, w nowym rozdaniu kilku zawodników bardzo charakterystycznych, między innymi właśnie Brown, który jest dynamiczny, jest też duży bardzo. Widzimy, że on wyższy od Dziewy tam o kilka centymetrów. No i trzy dni temu. Czyli forma M V P finałów nadal jest wysoka. I on teraz przeciwko Woodardowi. Jest także Zyskowski. Tony Meyer w swoim stylu za trzy punkty. A więc też ten pre-season może nie do końca był udany, jakieś tam kontuzje, pauzy, ale jak przyjdzie sezon, to weteran będzie zwycięstw.
No dwóch gotowych.
No tutaj zbuduje bardzo mocną ekipę. A te rozgrywki, które zaczyna już we wtorek. Zyskowski tymczasem na pozycji, świetnie rozumieją się z Schenkiem, wykorzystany błyskawicznie błąd w obronie.
Tak, zresztą ważne, warto też chyba wspomnieć o tym, że, że w tym środowym meczu to właśnie polscy zawodnicy reprezentują.
No, ta kontra była absolutnie pod kontrolą Kinga, tam widać było, że zastanawia się Majer, czy trzeba będzie faulować. Znowu dobra pomoc w obronie wysokiego gracza drużyny ze Szczecina i namawia trener Miłoszewski, gramy do kosza, gramy szybko, Dziewa ma dzięki temu, rzut za trzy punkty, no to takie dwa szybsze kroki, dwa szybsze kozły sprawiają cuda. Majer z Woodardem, bardzo blisko starają się być Sopocianie. Chad Brown pośliznął się, stracił równowagę i z trudem się podnosi. Bez tymczasem w kontrze skuteczny.
O czas prosi trener Arek Miłoszewski. Tak, no bez w ten sposób po raz kolejny coast to coast rzędu Kinga Szczecin pozwalają znów odskoczyć na czternaście punktów wicemistrzom Polski.
Jeszcze Woodard też faulowany i trafia do kosza.
Takie trochę punkty z niczego, prawda? Bo tutaj nie było ustawionej akcji. Niezadowolony trener Żan Tabak, zresztą we wcześniejszej akcji swojego zespołu też
Z Sopotu, Aaron Best. No i znowu Mazurczak, świetnie, wyciągnął rękę. Odczytał, co się za chwilę wydarzy. Szymon Wójcik wykończył to skutecznie. Żan Tabak prosi o przerwę.
prawidłowo. Tym razem King Szczecin pokazuje nam na początku trzeciej piękne czasy.
Jego sędziego. Czasami tak kiedyś bywało, Tomasz.
Tego się spodziewaliśmy. Można się było spodziewać, ależ defensywa.
Wow! Nicholson na boisku, Dziewa, Myers, dużo zmian w zespole Kinga, także Kostrzewski, którego atakuje Weathers, no to już wiemy, co on może zrobić.
O, ho, ho, ho! Ja to, ja to, ja coś czułem takiego naprawdę, że ten chłopak ma coś w sobie po tym e, obrocie, po tym świetnym piwocie.
Wow!
A idzie naprawdę półtora metra w górę.
Kostrzewski tymczasem. Weathers znowu upycha się pod koszem. Kostrzewski tam zabiera mu możliwość grania. Groselle niemal zgubił piłkę i znowu Jakub Schenk. O zamianie krycia przeciwko Dziewie, ale blokuje go Aleksander Dziewa.
Piękna akcja defensywna reprezentanta Polski. A w ten sposób tylko mógł tutaj...
W Polsce grał do tej pory tylko dla M K S-u Konin i dla Śląska Wrocław.
Schenk. Świetnie minął wszystkich i jeszcze raz odegrał do Zyskowskiego. I ten trafia piątą trójkę dzisiaj przy stu procentach. Do końca, jak pomysł Alonso teraz się sprawdzi. Jest wolna pozycja dla Zyskowskiego, jego szósta trójka.
Świetnie, świetnie. Akcja specjalna, specjalna, idealnie rozrysowana, zaplanowana.
pięć minut tylko. Jeszcze Jakub Schenk. Nie, już nie będzie rzucał. To jest koniec tego spotkania, więc do finału Superpucharu Polski wchodzi King Szczecin, mistrz Polski. Tym razem trofeum nie zdobędzie.
Gratulacje dla zwycięzców. Rzeczywiście.